LANDXCAPE L X dziewięćset dziesięć do tysiąca metrów kwadratowych trawnika. Masz więcej czasu na to, co naprawdę ważne. No to zobaczymy, czy taka ko-, taki robot koszący zaoszczędzi ten naprawdę mój czas. Nigdy nie instalowałem robota koszącego i zobaczymy, czy to tak naprawdę jest proste i łatwe. To tak, zajmiemy się dzisiaj przygotowaniem, e, trawnika, montażem bazy i przewodu graniczącego, bo to jest robot z przewodem graniczącym. E, omówimy sobie jakieś technologie i zalety, jeśli ma. Mm, omówimy jakieś funkcje i zobaczymy, jak będzie wyglądał po dwóch tygodniach pracy. Jego szerokość robocza to osiemnaście centymetrów, ma trzy nożyki dwustronne. Nie musimy ich zmieniać na prawą, lewą stronę, bo on co cykl raz kręci w prawą stronę, raz kręci w lewą stronę, także nożyki zużywają się równomiernie. I co my tu mamy? Port U S B. Port U S B, pewnie do aktualizacji oprogramowania. Od góry, od góry mamy jakieś pokrętło. Na pokrętle są napisane dni, godziny, auto, ustawianie czasu. Zobaczymy później, do czego to jest. Stop, zatrzymanie noża, wysokość koszenia od trzech centymetrów w górę. Tutaj z tyłu widzę czujnik deszczu. Czujnik deszczu, czyli nam ucieka do bazy, jeśli deszcz na niego pada, jak się zamoczy ten czujnik. Baza. Baza z bocznym ładowaniem. To jest ciekawe, bo nie wjeżdża do bazy przodem, czyli mamy wykoszone boki trawy. Dlatego też ją wybrałem, bo wydaje mi się, że jak parkuje przodem, to musi specjalnie gdzieś wjeżdżać, trzeba na jakąś kostkę brukową albo coś. No i mamy przewód do, do bazy. Wydaje się go dużo. Dużo go się wydaje. Później go przymierzymy. Zobaczymy, ile go jest. No bo długi się wydaje, czyli bazę możemy bardzo daleko odsunąć od, e, źródła zasilania. Gniazdko też widzę jest takie skręcane, odporne na wilgoć. No, lepiej nie testować. Dobra, przymierzmy krokami, ile tu tego kabla jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no dziewięć i pół metra powiedzmy. No to, no i jeszcze ta końcówka do ładowania, powiedzmy, no to jest dużo kabla, to jest dużo kabla. Mamy, e, szpilki do mocowania bazy, przewód graniczny, tu jest sto osiemdziesiąt metrów, nie tak jak na aukcjach piszą sto pięćdziesiąt metrów, tu jest sto osiemdziesiąt metrów. Szpilek jest dwieście pięćdziesiąt, co siedemdziesiąt pięć centymetrów wbijamy szpilkę, także na spokojnie wystarczy.
Baza. Baza będzie u mnie pod daszkiem, także nic nie będzie padać. E, instalacja bazy. No to tak, mamy dwadzieścia sześć centymetrów od ściany. Tą bazę trzeba do tego miejsca, gdzie kabel wchodzi, e, za, zamontować tymi szpilkami mo-, mocującymi. E, dwadzieścia sześć centymetrów, jeśli nie chcemy, żeby czegoś robot do-, dotknął, a dziesięć centymetrów, e, na tym wskaźniku, co mamy dołączony, jeśli chcemy, żeby dokaszał jak najbardziej, czyli wjeżdżał jednym kółkiem i dokaszał wszystko, e, wszystko, żeby nie wy-, nie zostawało takie niedokoszone miejsca. Jeśli chodzi o kabel graniczny, ja stwierdziłem, że go wkopię. Wymyśliłem sobie taki patent, że na kosę spalinową założę tarczę do drewna, dwie tarcze do drewna, dzięki temu wycina mi szerszy rowek. E, głębokość tego rowka u mnie to jest trzy centymetry, także fajnie tutaj będzie wchodził ten, ten, em, ten kabel graniczny. E, jeśli chodzi o ten kabel graniczny, to tak jak tutaj na rysunku widzimy, mamy dwadzieścia sześć centymetrów, żeby nie uderzał, em, robot, e, o jakieś przeszkody, a dziesięć centymetrów, e, jeśli chcemy, żeby robot najeżdżał na przykład na kostkę brukową i docinał nam wszystko. E, tutaj znalazłem kawałek rurki, fajny patent. Kawałek rurki, wkładamy przewód graniczny. E, ja tu sobie zacząłem tak, że włożyłem przewód graniczny do bazy, tu mamy wejście i wyjście. Wyjście jest czarne, wejście jest czerwone. Tutaj nie możemy mieć zagiętego tego, tego kabelka, bo robot go po prostu będzie miał jako przeszkodę, albo może go wyrwać. Musimy tutaj uważać, żeby to było estetycznie zrobione. I tak, ja tu sobie zaczynam z tym przewodem, tak że od razu go sobie tutaj przymocuję, żeby łatwiej mi było go wepchnąć do ziemi. Instrukcja mówi inaczej, ale ja tutaj dla wygody sobie wbiłem od razu przy, przy bazie. I jak widzimy, rurka się bardzo dobrze sprawdza przy montażu takiego kabla granicznego, bo go wkładamy do środka ziemi i wystarczy tylko zacisnąć ziemię i gotowe. Kostka brukowa, tutaj jak pokazuję, kostkę brukową możemy ten kabelek przepuścić fugą. Jeśli mamy za małe fugi, no to szlifierką, starczą do, do płytek, można poprawić tą fugę, przeciąć sobie tą fugę, najlepiej po fudze i wcisnąć ten przewód graniczny w tą fugę. Ja to sobie wciskałem palcem i pomagałem sobie wciskając nożykiem. Jeśli chodzi o funkcję, no to na początku mamy PIN, później ustawiamy godzinę przed pierwszym takim uruchomieniem, godzinę, datę, rok, Godzina, data, rok i tutaj mamy obszar, jaki ma kosić, kosić nasz robot koszący. Do tysiąca metrów, tutaj jest trochę taka zmyłka, bo tysiąc metrów to jest A A zero zero. I mamy na pokrętle dni z godzinami, czyli ile dni w tygodniu chcemy, żeby kosił nasz robot i ile godzin. Ja to na początek sobie wziąłem pięć godzin, pięć dni w tygodniu po dziewięć godzin. Jak go wystartujemy, on na samym początku musi sobie objechać teren, czyli od bazy objedzie nasz cały teren po tym kablu granicznym. On wtedy będzie sprawdzić, czy obwód jest ok i my sobie możemy od razu za nim przejść i zobaczyć, czy nie będzie miał problemów z przejazdem, powrotem do bazy. Ja to też sobie właśnie tak prze-, przechodzę za nim. No i okazało się, że miałem sporo dołków, które musiałem wyrównać. Tutaj atrakcją dla moich dzieci też była ta, ten robot koszący. Też wędrowały za tym robotem razem ze mną. Robot powoli sobie objedzie. Tutaj możemy zobaczyć, jak ja sobie zrobiłem zakręty, czyli ostre zakręty to nie jest dla niego jakiś problem, tak jak w instrukcji piszą, że nie mogą być to ostre zakręty. No nie do końca się zgodzę, bo radzi sobie z dziewięćdziesięcioma stopniami, e, nawet i mniejszymi, także nie ma dla niego problemu. U mnie naprawdę jest dużo takich mm, zawijasów, ten, ten przewód graniczny jest w dziwnym kształcie, nieregularnym i on sobie świetnie radzi, nie ma problemów z powrotem do bazy. Tutaj jest wszędzie dziesięć centymetrów od obrzeża, dzięki temu jednym kołem sobie jedzie po obrzeżu i powinien docinać wszystko, czyli nie zostanie takiej kępy. Tutaj dziesięć centymetrów od obrzeża, tutaj tak samo najeżdża sobie kołem i tu jest to, co mówiłem, do bazy. dziewięćdziesiąt stopni i tu do bazy od zakrętu mam powiedzmy osiemdziesiąt centymetrów. Instrukcja mówi, że tu musi być półtora metra prostej. No jak widać radzi sobie, także nie jest to dla niego problem. I tak, przed wypuszczeniem robota najlepiej sobie ściąć trawę na wysokość sześciu centymetrów. Ja sobie skosiłem traktorkiem całą trawę i tak jakby on, ten robot nie musiał zaczynać z takiej wysokiej trawy i się męczyć. Ja sobie skosiłem ją na sześć centymetrów i od razu robota puściłem na cztery centymetry wysokości. I powiem tak, po tygodniu pracy, po tygodniu pracy jest ładnie skoszona cała trawa. Pierwsze dwa trzy dni Pierwsze dwa dni tak naprawdę tu jest prawie tysiąc metrów kwadratowych do wykoszenia samej trawy i pierwsze dwa dni byłem przerażony, bo wszędzie były kępy niedokoszone, ale on po prostu przez te dwa dni ogarna, ogarniał sobie ten teren i przez, na trzeci dzień koszenia już było praktycznie wszędzie równo wykoszone. Także tydzień czasu musimy się przygotować na to, że tydzień czasu będą jakieś niedokoszone miejsca, ale po tygodniu mówię Wam, że jest wszystko ładnie dokoszone. Odbija się od różnych rzeczy. Mam tutaj na, na trawniku nakrętki od szamba, różne wejścia. Także to jest wszystko dokoszone, bo nie odgraniczałem tego kablem granicznym. Odbija się, trafia, nie trafia, ale wszystko dokasza. Nie ma żadnego problemu. Tutaj widzimy, że ta trawa po skoszeniu praktycznie jej nie widać. Także od razu gdzieś wchodzi między tą trawę, nie ma problemu z jakimiś wysechniętymi źdźbłami, nic nie widać praktycznie. osiemnaście centymetrów szerokości koszenia, ale ogarnia. W ciągu trzech dni ogarnęło mi tysiąc metrów kwadratowych. I tutaj tak. I tutaj widzimy po tygodniu pracy tą kosiarkę od spodu. Nie jest jakoś mocno zabrudzona. Nie czyściłem jej. Tydzień czasu sobie jeździła. Tak naprawdę trawnika zbytnio nie przygotowa-, nie przygotowywałem do pracy tego robota, to, także na bieżąco zbierałem kamienie i jakieś gałęzie i te noże nie są jakoś mocno zużyte. W zestawie mamy dziewięć noży zapasowych, także myślę, że taki zestaw tych noży trzech wystarczy mi na chyba dwa miesiące na spokojnie, a może nawet sezon przy tysiącu, tysiącu metrów kwadratowych, które on ogarnia każdego dnia, bo ustawiłem go na pięć dni w tygodniu po dziewięć godzin. Także wydaje mi się, że to jest godne polecenia. Pozdrawiam.